Pewien kupiec odziedziczył po ojcu nie tylko dom i sklep, ale także elfa o imieniu Fenrych. Był to skrzat, który mieszkał w kącie domostwa i czuwał nad wszystkim. Choć poza dziećmi i umierającymi nikt go nie widywał, tradycją było dbanie o małego lokatora.
Pastor hazardzista. Żył niegdyś w Gardnie wielki pastor, który miał jedną ogromną słabość. Otóż był wielkim miłośnikiem gry w karty. Nie miał
Szczęśliwy niedźwiadek. Dawno, dawno temu w miejscu, w którym obecnie znajduje się Słupsk, wznosiła się niewielka osada. Mieszkał w niej pewien młody chłopak, zapalony myśliwy.
W Karszcinie tuż przy dworze znajdował się niegdyś wspaniały park. Niewiele pozostało z jego świetności, jednak do dziś podziw budzą stare kasztanowce, dęby, buki, świerki, wiązy, klony i jawory. Na przestrzeni dziejów to one były milczącymi świadkami niezwykłych zdarzeń, jakie się tutaj rozgrywały.
Cienie dawnego grodu. Na przestrzeni wieków Słupia zmieniła nieco swój bieg. W VII stuleciu uchodziła deltą do morza. Jej prawa odnoga płynęła nieopodal Orzechowa. Przy ujściu rzeki znajdował się zaś warowny gród. Miał wzmocnione wały, które strzegły go przed najazdami nieprzyjaciół.
miłośnikiem gry w karty. Nie miało znaczenia, czy zasiadał do... No dobrze. <clears throat> To będzie ciężko. Pastor hazardzista.
Momencik. Jezioro Duchów. Po zachodniej stronie... Dobra. Poczekaj, poczekaj. <clears throat>
Do dziś znajduje się tam rzadko uczęszczana ścieżka. Jeszcze raz. Na końcu.
Jak będę źle czytał, a pani jest profesjonalistką, to pani mi powie. Dzięki, panie prezydencie, pan przeczyta to jeszcze raz, albo od nowa, dobra? Tak bez ten. Niech pani się nie wstydzi. Po prostu, co pan czyta, bez sensu w ogóle.
Niezwykłych zdarzeń, jakie się tutaj rozgrywały.
Przepraszam. Ciutkę wolniej i z tytułem, jeśli możemy.
Aha. Aha.
Tak? Dobra, dziękuję.